What the fuck?
A, spadłam znowu. Jak to się dzieje w ogóle?
Pomocy! Jak ja się dostać stąd? Zaraz, zaraz się utopię, nie! O.
Zbugało się w wodospadzie.
Nie, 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 nie.
Dawaj, babcia, daję ci pusta pod nogi. <laughs>
No.
Co? Gdzie
Pomocy.
Ty, no wiem.
Już połowa.
Ta, bo trzeciego ulta, kurwa, na kokomi odpalam, żeby was killować. <laughs>
Nie trzeba było.
Nie no, do, dobrze ściągać tam. Jak ja widzę Pekta, to on prawie umiera, po czym nagle mu
Ja, ja mam tarczę, nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Dzięki, Pawcio. What the heck?
Ogólnie chciałem powiedzieć, że Pex dużo lepiej walczysz niż pływasz.
E.
<laughs> Dzięki.
Proszę.
Zarąbisty komplement. Jestem fanką. Już umarłam z powrotem.
Co jest?
Co wy mu tam robicie? Ja idę wyjść.
O,
Ja na jedne.
Leżącego się nie bije.
o, o.
Nie. Kopiącego się nie leży, dokładnie.
A, już wiem.
Może zauważyć.
Tam skrzynka jeszcze jest na górze.
Może nie bez powodu był ogień chodzi.
Duszek leci w przeciwną stronę ogólnie.
No właśnie widzę, tak sobie dostojnie kroczy.
Bierz gdzie.
<laughs> Kim jest kaper?
Niech nie będzie wiedział.
A nie o to chodziło. Nie wiem, jak mam tam dostać się do tej skrzynki. Co tam.
Cześć, co tam zbierasz?
<laughs> Ale ci się
<laughs> Chyba, chyba nie chcę, żebym mu przeszkadzał.
Ja też zawsze jak widzę małe dziewczynki na ulicy, to po prostu skopa.
Aha, ratunku.
Eks, nie miałeś pomóc Atenie?
Pomagam, czyszczę.
Dziękuję.
Ona chyba gdzieś na górze była. Albo...
Au.
O.
Gdzieś tam.
No, gdzieś tam.
Już idę do was.
Ej.
Poczekajcie.
Wala. Patryk mistrzem.
Się idzie do was.
Dosłownie idzie, prawda?
No tak, dosłownie idzie.
Dostojnie kroczy.
Kroczy.
Ej, bo nie mogę tu przejść. Nie mogę tu przejść.
Oj, umarłam.
Nie mogę tu przejść.
No to, to trzeba iść od prawej, idź na prawo od nas. Tam jest inne przejście, inna brama.
A, tutaj.
No, faktycznie.
Coś chyba też nie mogę przejść.
Też jest zamknięte. To też jest zamknięte.
Co?
No, normalnie. Poczekaj, muszę to samemu spalić chyba.
Tutaj! Tu! Pajacu! Tu!
Gdzie?
Gdzie ja jestem teraz na mapie? Tu jest przejście.
Nie widzę.
Wszędzie tam?
Pamiętasz, gdzie były te główna brama, w której waliliśmy tego ziomka?
A, to po lewej, a nie po prawej.
Na prawo ode mnie! Ja patrzyłam na ciebie, czyli twoje lewo, moje prawo, Boże!
Jezus, nie ta prawa, no.
Jeszcze mi powiedz, że masz prawo jazdy i odróżniasz prawą od lewej, bo nie wydaje mi się.
Mam lewo jazdy.
Jak ty odróżniasz prawą od lewej?
Jestem leworęczny.
Nie ta lewa, Jezu.
<laughs> Pomogłem. Chyba to koniec.
Super.
Ogólnie nie wiem, co się działo tam, gdzie Pex wcześniej sobie szedł. Tam było coś do zebrania może?
Tam byli jak, były jakieś ziomeczki, to się z nimi nawalał. A oni bardzo agresywni. Jak widzą małą dziewczynkę, to od razu po prostu nie mogą wytrzymać.
Biją. Sk skopa, nie?
Atakują.
A, ich tu jest więcej.
Skopa.
A, a, jednak nie, jednak nie uciekam.
No, trzech tutaj było. Daj się radę.
Ja lubię uciekać. Nie, nie, nie. Babcio, gdzie ty jesteś? A tam. Gdzie są te grzybki?
Nie wiem, szukam.
Nie mogłeś tak wcześniej?
<laughs>
Tu jest kolejny boss fight z tego, co widzę.
Już idę.
A jest zablokowany. Musiałabym go odblokować. W sensie to jest jakiś ziomek związany.
<laughs> Głupi. On już idzie, czekajcie.
Leci pół godziny.
Zaraz tam dojdzie.
Au.
O, spadł.
<clears throat> Co ty, Pex, wyprawiasz, że ty masz takie tam z bieganiem?
Dostojnie kroczy.
No, da się, ale to, to ciężkie walki są.
Pex?
<laughs> Jestem specjalistą od tego. Pokaż mi gdzie.
Jakiś mob jest na górze, nie mogę postaci zmienić. Tu.
To jest ściana, Pawcio.
Ja to nie mam. No, zabijcie tego moba na górze, kurwa.
Jestem gotowy.
Gdzie, gdzie on jest?
Jakiego moba?
Gdzie on jest?
No bo nie mogę sobie zmienić postaci, bo jakiś mob biega na palce, frajer.
Nikogo nie ma.
No to kurwa.
To jest ściana!
Babci tu nic nie ma.
Tu nic nie ma, tu niczego nie ma. Nie, po prostu wystarczy żyć.
Aha, no dobra. Okej, no to jest droga.
Są jakby y, więzy, które trzymają te, tego przeciwnika w ryzach.
Nie działa.
To czemu on tak macie zniszczy?
To nie działa.
Może, chyba jesteś złą postacią po prostu.
Nah. <laughs>
A to już nie trzeba tylko bić kamienie, ale trzeba też bić kamienie specjalnymi postaciami.
Tak.
Jestem postacią specjalną. Mam żółte papiery. <laughs>
No.
Widzę, że muszę powiedzieć zablokować.
To nie jest Pyro, to jest Elektro. Ty kolorki rozróżniasz, Pex?
No mam czerwone, nie widzisz szaty?
No,
Ale...
<clears throat>
jest.
Never mind.
No właśnie, logiczne.
Nawet Pex pomaga.
Nie, ja zawsze pomagam.
Tak.
Ej, bo ja nie mogę tu przejść. Nie mogę tu przejść.
Oj, umarłam.
Nie mogę tu przejść.
Podaję ci się. <laughs> Efekt i to kółko do efektu było gdzieś niżej. I ogólnie trzeba tam szybko dobiec i zdążyć strzelić.
Chyba.
Albo ja.
Na to wskazują jakby znaki na ziemi i niebie. Innych nie widzę.
Jeszcze jest przepowiednia ja, Niko. Która przyjdzie do was. Właśnie idzie.
Mamy się bać?
Tak, właśnie idzie do was.
O Boże. Babcia, uciekamy!
Tak, pośpieszcie się ogólnie.
Gdzie ty jesteś?
O kurde.
Na drzewie pod górą.
Hmm.
I widzi rakietowego smoka.
Zabawa!
Tylko że ja mam catching trochę umierającą. To nie jest dobre.
E, on już go bije.